Zgody i radości, która nie mija.
W Nowej Rudzie odbył się jubileusz Złotych Godów, czyli długoletniego pożycia małżeńskiego, w którym udział brało ponad sześćdziesiąt par z pięćdziesięciu, sześćdziesięciu i jedna para z siedemdziesięcioletnim stażem. W tym wyjątkowym dniu nie mogło zabraknąć kwiatów, gratulacji i podziękowań dla jubilatów.
Ja zawsze mówię, że powinien być to wzór dla młodych osób, że powinni brać przykład z tych starszych ludzi, którzy w niełatwych czasach, a potrafili żyć zgodnie i dożyć pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu lat wspólnie. To nie jest pewnie łatwe, ale należy to podziwiać i naprawdę kultywować i brać z nich przykład.
Jest jedna para, co ma siedemdziesięciolecie, trzy pary sześćdziesięciolecie, a około sześćdziesięciu par jest z pięćdziesięcioletnim stażem w tym, że tak powiem, stanie cywilnym. A o receptę na tak długie wspólne życie to myślę już należy pytać samych jubilatów.
Po prostu zrozumieć jedno drugiego, szanować się nawzajem, a później leci dzień po dniu i rok po roku i nawet nie wiesz kiedy i minęło. I jest na to jeden sposób. Po prostu trzeba zrozumieć jeden drugiego i rozsądku.
I trochę rozsądku, jak mówiłem.
A reszta sama poleci z górki.
Nie, ja się tylko liczę, ty nie. To nie tak nie.
Musi być ta współpraca przez cały czas.
O, toż właśnie.
No i to jest cała recepta. Jak ja już się zdecydowałam na to, to już tak musi być. To nie to, że ja się pokłóciłam, to już się nie kocham. Nieprawda. Pogodzię się i trzeba dać.
Jest cały czas miłość między państwem?
No chyba tak. Chyba tak, jak tyle lat.
Zrozumieć siebie nawzajem i no, być dla siebie wsparciem i to wszystko.
Ja tylko powtórzę to, co żona powiedziała.
Tak jest. Być właśnie takim dla siebie pod, no, wsparciem, nie kłócić się, a jak mam coś to zrobić, to tak umiejętnie.
W kamerze chyba nie widać, ale państwo się trzymają za rękę. W tych czasach to już chyba rzadki widok jest.
Tak, tak. To tylko teraz tak, dla, dla kamery, a tak to...
A, no,
Ja jedną, ja jedną stroną ulicy, żona drugą stroną ulicy.
nie, nie. Fakt, że nie chcę spacerować, więc muszę sama to <laughs> robić, nie?
A też chyba troszkę takiego dystansu do siebie i dobrego humoru to jest też ten klucz do takiego życia w szczęściu na co dzień.
Tak, to jest tego, bo mąż mój jest taki był, jak był młodszy, to był taki kawalarz, że potrafił wszystko obrócić śmiech.
Oczywiście, że tak.
Teraz troszeczkę już z wiekiem, ale to samo jest.
Recepta? Ja wiem. Za dużo nie jeść.
Nie pić dużo alkoholu.
Pić niedużo.
Jest tak, za młodo nie mieliśmy życia. Bo tak jak ja byłem na Sybirze, co ja tam widział, jak byłem dzieckiem? No, no wiedziałem biedę.
Dużo widziałeś.
To, tylko to widziałem, co mogłem widzieć. No a tak zawsze starało się, żeby jak najlepiej żyć, żeby tego.
Mogą państwo powiedzieć, że są państwo szczęśliwi?
No, ej, nie wiem jak mąż.
Na... No nie tego. Ani żona mnie nie bije, ani ja żonę.
Jeszcze, jeszcze go nie udusiła.
Chyba dobry humor jest też tym kluczem do sukcesu.
I dlatego przeżyliśmy tyle lat, siedemdziesiąt, przeszło nawet siedemdziesiąt, bo jeszcze wchodzili ze sobą tego, to jeszcze, a co dopiero ślub.
Trzy lata, no.
A czego by sobie Państwo życzyli z okazji tego jubileuszu?
Boże, zdrowia najbardziej, żeby spo- przyjdzie, sami koło siebie robimy, to wszystko jest w porządku.
No, jeszcze, jeszcze pożyć do setki.
Tu widać, że ta więź małżeńska jest szczególna, że są to ludzie, którzy dotrzymują wierności i są to ludzie, którzy w związku stałym trwają do końca życia.
Dzisiaj wyjątkowe takie święto, bo przed samymi świętami Bożego Narodzenia i mamy bardzo dużo osób, bardzo dużo par, które obchodzą te jubileusze. Atmosfera jest wspaniała, ludzi dużo, cieszą się. My się też bardzo cieszymy, że mamy tyle osób, które chcą świętować tak ważny jubileusz. Tak.
Czego można przy tej okazji życzyć tym parom?
No myślę, że przede wszystkim dużo zdrowia i doczekania kolejnych jubileuszy, bo to jest też ważne. Sam fakt, że są pary z siedemdziesięcioletnim stażem pracy, więc na pewno byśmy wszystkim tym parom z pięćdziesięcioletnim stażem tego życzyli. No przede wszystkim dużo zdrowia.
Aby następne lata były równie świetne w zdrowiu, w szczęściu, w miłości oczywiście, w zgodzie i własnym szacunku do siebie wzajemnie, bo tak jak powiedziałam, pewnie te pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat to też są różne sytuacje kryzysowe, a jednak potrafili wytrwać. Także dużo wytrwałości, dużo szczęścia i dużo szacunku do siebie.
Gratulujemy wszystkim parom i życzymy dużo zdrowia oraz uśmiechu na co dzień.